Witam Was w kolejnym odcinku. Ja właśnie odebrałem Apple Watch i jako że nie potrafię doczekać się otwarcia tego zegarka i w końcu ubrania go na rękę, dlatego przejdę od razu do unboxingu jeszcze tutaj, kiedy siedzę w aucie. Unboxing jedną ręką może być dość ciężki, ale na szczęście w schowku mam multitoola. Zawsze warto mieć takiego w aucie. Ten ma dużo rzeczy, między innymi kombinerki, ale przede wszystkim znajdzie się też tutaj nóż. Dajcie mi sekundkę. Ok, więc bez zbędnego przyciągania, jak widzicie, pudełko z tłoczonym napisem, oczywiście zafoliowane. Z tyłu standardowe napisy. To jest Apple Watch pierwszej serii, 42 mm, złoty z niebieskim paskiem. To naprawdę nie jest łatwe, kiedy ma się do dyspozycji tylko jedną rękę. Okej. Mamy to. Tak, tą stroną. Standardowy napis. Wyprodukowano w Kalifornii. O, jaki on jest śliczny. Zaraz przejdę do jego wyciągnięcia. Co mamy w środku? Instrukcję, jak zapinać pasek. Ogólnie szybki quick menu. Widzę, że jeszcze jeden. Pewnie w różnych językach. Jest tutaj coś jeszcze. Użyję do tego zębów, żeby to wyciągnąć. Chyba. Kolejne dwie instrukcje. I coś, co wydaje się być ładowarką. Ok, zęby okazały się być niezbędne. Watch. Jeszcze jedna instrukcja. O. Ok. Krótszy pasek. I tak jak mówiłem, ładowarka, której albo wyciągnę.
Ok, standardowa magnetyczna ładowarka z końcówką USB. Nie ma samej końcówki, więc będziecie musieli wykorzystać tą iPhone'ową. No i teraz najważniejsze. To jest złoty Apple Watch. <laughs> Kolejna instrukcja, jak go obsługiwać. Same ściąganie folii nie jest aż tak superowe jak w przypadku iPhone'ów. Nie jest takie satysfakcjonujące. Ok, i oto przede mną zegarek. Ważne jest to, to jest seria pierwsza, czyli ta rzekomo nie wodoszczelna, tylko wodoodporna na zachlapania, ale jak widzicie tutaj, standard wodoszczelności to ipx7, to znaczy, że zegarek może być w wodzie do 1 metra na czas 30 minut, więc tak naprawdę jest on wodoszczelny. Można z nim spokojnie pływać i się z nim kąpać. O to się nie musicie martwić. Jedyna różnica to tak naprawdę 500 zł do serii drugiej więcej i GPS, a tak w rzeczywistości i tak będziecie go mieli cały czas przy sobie razem z telefonem, który ma ze sobą wbudowany GPS. Ok, to tyle. Potestuję go trochę i zgłoszę się do Was z powrotem. Na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Cześć!